Wiara, to koniec! Chcemy was... Jeszcze coś mamy zagrać? A będziecie latać? Kurwa, chodź, zagramy coś. Ale wszyscy się ruszają i to ładnie! Mówią o mnie w mieście, co z niego za typ. Wciąż chodzi pijany, pewno nie wie, co to wstyd. Brudny, niedomyty, knajpie ciągle śpi. Czego szukasz w moim mieście? Idź do diabła, mówią ludzie, ludzie pełni snów, ludzie pełni snów. Chciałem kiedyś zmądrzeć i po ich stronie być, spać w czystej pościeli, świeże mleko pić. Naprawdę chciałem zmądrzeć, po ich stronie być. Wow! Pomyślałem więc o żonie, aby stać się jednym z nich, stać się jednym z nich, stać się jednym z nich. Po cichutku. Miałem na oku hacjendę, wspaniałą, mówię wam, lecz nie chciała tam zamieszkać żadna z pięknych dam. Wszystkie śmiały się wołając, wołając za mną wciąż. Bardzo ładny frak masz miły, ale kiepski byłby z ciebie, kiepski byłby mąż. Hej! Kiepski byłby mąż.
Wszyscy! Whisky moc! Głośniej! Jeszcze głośniej! Mówią whisky. Lecz nie wiedzą o tym ludzie, że najgorzej w życiu to samotnym być. To samotnym być. Hey!
Dziękuję. To nasze granie miało wyglądać zupełnie inaczej dzisiaj, ale jest co jest, kurde. I teraz na koniec chcieliśmy naprawdę poprosić Mrówę, żeby tu przyszedł Mrówa. Plan był zupełnie inny, ale wiecie, jak to w Polsce z planami, nie? Wszystko szlak trafi. I wszyscy teraz będą śpiewać. Dzisiaj miałem piękny sen. Naprawdę piękny sen. Wolności moja siłę że wziąłem z tobą ślub. Słońce nas błogosławił i księżyc też tam był. Wszystkie gwiazdy nieba, wszystkie gwiazdy. O, kto umie, to śpiewa. O Wiktorio, moja Wiktorio, dlaczego mam cię tylko w snach? Wolności moja, ty Wiktorio, opanuj w końcu cały świat. No mrówka ładnie. O, gdyby tak wszyscy ludzie mogli przeżyć taki jeden dzień, a może sen, gdy wolność wszystkich, wszystkich zbudzi i powie, już się tańczy pod wesele. No i wszyscy!
O Wiktorio, moja Wiktorio, dlaczego mam cię tylko w snach? Wolności moja, ty Wiktorio, opanuj w końcu cały świat. No Pierzasty. Żegnamy się, HASH kłania się pięknie. Dziękuję wam, naprawdę byliście wspaniali. Hej, Lara! Chcieliśmy podziękować tym wszystkim, dzięki którym mogliśmy tu wystąpić, organizatorom, bo naprawdę dużo pracy włożyli w taką imprezę. Podziękujcie im brawami! No, żeby w przyszłym roku znowu się tu spotkać. Dziękujemy ekipie technicznej, że nas tak pięknie nagłośniła. No i co? Pośpiewamy sobie na koniec. O Wiktorio, moja Wiktorio, dlaczego mam cię tylko w snach? Wolności moja, ty Wiktorio, opanuj w końcu cały świat. O Wiktorio, moja Wiktorio, dlaczego mam cię tylko w snach? Wolności moja, ty Wiktorio, opanuj w końcu cały świat! Dziękuję wam pięknie!
Cześć wiara! Chwila przerwy! Dziękujemy! Do następnego razu!